Fabula Rasa to jest kryminał, to karciana gra planszowa dla tych wszystkich, którzy lubią tworzyć opowieści i mają dobrą pamięć. Z tego filmiku dowiecie się, jak grać w tę grę. W pudełku gry znajdziecie takie elementy jak kostka, klepsydra do odmierzania czasu, jak również talia kart. Aby zagrać w grę, musicie najpierw potasować wszystkie karty i wybrać gracza, który będzie pełnił rolę pierwszego narratora opowieści. Pierwszy narrator dobiera sześć kart z ogólnego stosu i układa te karty na ręku tak, jak chce. Pora teraz opowiedzieć historię. Każdą historię rozpoczynamy od Wysoki Sądzie. Tak więc Wysoki Sądzie. Pewna kobieta, której twarzy nie pamiętam, a została poznana przeze mnie w barze, szukała pieniędzy, które były ukryte w neseserze. Być może to stało się powodem jej zamordowania. I tyle. Mamy opowiedzianą historię. Teraz kolejny gracz bierze ten stos i odwraca tak, aby pierwsza karta, która została podjęta w opowieści, znajdowała się na pierwszym miejscu, czyli po prostu odwracamy tę talię. Pora teraz ustalić nagrodę. W tym celu będziemy musieli rzucić kostką. Tak więc rzucamy kostką i na kostce wypadło dwa. Oznacza to, że karta, która jest druga w stosie, zostanie odwrócona i stanie się nagrodą, którą możemy w tym rozdaniu zebrać. Kładziemy ją tak, żeby każdy z graczy widział, jaka to karta. Zadaniem nowego narratora opowieści jest opowiedzenie historii bez użycia karty, która została przed chwilą usunięta ze stosu. I teraz ta historia może być taką samą historią, która została przed chwilą opowiedziana, lub może być zupełnie inną. Ważne, żeby zawierała te elementy, które znajdują się na kartach, czyli aby te elementy zostały wplecione w historię. Może to być, tak jak powiedziałem, ta sama lub zupełnie nowa opowieść. Te elementy, które będą pojawiały się w naszej opowieści, muszą zostać wypowiedziane, zanim odkryjemy kartę. Więc tak jak było w tym pierwszym przypadku, tutaj chyba była pewna kobieta, która przyglądała się w rozbitym lustrze. Tak więc mogę podjąć nową odpowiedź od pewna kobieta przeglądała się w rozbitym lustrze. Jeśli opowiadającemu narratorowi uda się przewidzieć wszystkie karty i wpleść to w swoją opowieść, ten narrator otrzymuje kartę ze środka stosu i kładzie ją przed sobą. Od tej pory to jest jego punkt. Następnie gracz, który prawidłowo opowiedział historię, odgadując wszystkie karty, dobiera dwie nowe karty na rękę historii i w dowolny sposób wplata je w opowieść. Czyli dokładamy do historii kolejną kartę, na przykład samochodem dopowiadamy jakiś element fabularny i torebkę foliową. Runda kolejnego gracza rozpoczyna się tak samo, czyli bierze ten stos, odwraca tą stroną No i zaczynamy grać tak, jak wcześniej Wam opisałem. Ale zapytacie pewnie słusznie, co się stanie, jeśli ktoś pomyli się w opowieści. Otóż, jeśli dana osoba będzie dobrze odgadywała to, co jest na danych kartach, a w pewnym momencie się pomyli, na przykład przy tej karcie, to natychmiast przerywa swoją opowieść. Kartę, przy której się pomyliła, dokłada odkrytą i dzięki temu powiększa stos nagród, które może uzyskać kolejny gracz. Daną kartę już odkrytą zakrywa do tego samego elementu wyjściowego, który był w tym stosie i przekazuje całą tą talię kolejnemu graczowi, który znowu będzie rozpoczynał opowieść, starając się odgadnąć to, co znajduje się w stosie. Jeśli mamy taką, taką sytuację, kolejny gracz nie rzuca już kostką, aby usunąć karty ze stosu. Gracz, który się pomylił, nie dokłada również kolejnych kart do stosu. Zapytacie jeszcze pewnie, po co jest klepsydra. Klepsydra jest po to, aby poganiać tych, którzy ociągają się z opowiadaniem. Jeśli zauważymy, że jakaś osoba no bardzo mocno myśli nad poszczególnymi kartami, ustawiamy klepsydrę i po przesypaniu się piasku w tej klepsydrze kończymy jego ruch. W ten sposób będziecie grali aż do zakończenia gry. Gra kończy się w momencie, kiedy uzbieracie odpowiednią liczbę kart, która zależna jest od liczby osób, które biorą udział w zabawie, co widzicie teraz na ekranie. To wszystko. Wiecie już, jak grać w Fabula Rasa, to jest kryminał. Jeśli spodobała Wam się czerwona wersja Fabula Rasa, to jest kryminał, to musicie wiedzieć, że jest jeszcze niebieska wersja Fabula Rasa. Tym razem nazywa się Opowiedz swoją historię, Morskie opowieści. Gra, jeśli chodzi o zasady, jest taka sama. Zaczynacie tylko swoją opowieść od Ahoj Żeglarze. W pudełku znajdują się oczywiście również inne karty z innymi obrazkami, tak więc Wasze opowieści nabiorą bardziej morskiego charakteru.